Cześć, witajcie. Dzisiaj film z tego oto auta. Jest to BMW E60 i film będzie dotyczył problemu klimatyzacji, a dokładnie problemu takiego, że z nawiewu na szybę i z nawiewu na nogi leci ciepłe powietrze. Także zapraszam Was na film. Więc tak, odpalę sobie auto. Dobra. Tutaj posiadam taki układ scalony VND830. Jest to dwukanałowy sterownik do klimatyzacji. Klimatyzację sobie włączę. Niech zacznie pracować. Dlaczego stwierdzam, że górą i dołem leci ciepłe powietrze? Ponieważ w zeszłym roku wymieniałem już kompresor na nowy, cały. Zostały wymienione chłodnice. Cały układ został wyczyszczony i ktoś mi powiedział, że mógł paść tutaj to, już nawet nie pamiętam, jak to się nazywało, w zeszłym roku to wymieniałem, ta część do przepływu wody. Wymieniłem ją i nic to nie dało. Także nie jest to wina tamtego urządzenia, tylko wina samochodu, a dokładnie właśnie raczej tego sterownika. I jak to jeszcze mogę sprawdzić, oczywiście to nie jest to moje radio z Androidem, nie jest to wina ustawienia tutaj w iDrive'ie, ponieważ tak jak widzicie jest ustawione zimne powietrze na górę i na dół już jest na lekko ustawiony lekki nawiew, ponieważ no leci ciepłe powietrze i trochę dyskomfort to sprawia. No a muszę to zrobić, ponieważ no idą już gorące dni, mamy czerwiec.
Także tutaj mi leci, no czuć, że leci letnie, dołem nogami też leci letnie. Zamówiłem taki termometr, pistolet termometr. Jeszcze mi nie przyszedł, więc nie mam jak tego aktualnie dzisiaj sprawdzić. Ale mam nadzieję, że będzie na dniach, to chociaż finalnie sprawdzę, czy to rzeczywiście działa, ten moduł, czy ten sterownik. Gdzie ja go położyłem? Gdzieś go tu położyłem. Dobra. Tak czy siak, ściągamy ten dekor, wyciągamy panel klimatyzacji i bierzemy go na warsztat. Z tego co pamiętam, dekory to dość łatwo się wyciągało. Chyba ten jeden mi wystarczy do podważenia. No, już je ileś razy wyciągałem, także one też już tam. O, dobra. Mamy to. Nawiewy wyciągamy. Tutaj ten jeden zawsze mi się odczepia, dlatego też tak to w miarę łatwo wychodzi. Tutaj odczepiam wtyczkę i nagrywam film. Tutaj odczepiam wtyczkę i zaraz wyciągamy panel. Panel jest na dwóch śrubkach, także dwie śrubki, z tyłu trzy wtyczki i zaraz widzimy się na warsztacie na stole. Dobra, jestem już tutaj w garażu. Będziemy pracować na lutownicy, która grzeje pod wpływem gorącego powietrza. Tak mi się wydaje, że będzie to najsensowniej. O.
A few moments later.
Dobra, czyli jedna śrubka tu jest. I nas interesuje... Zobaczcie, ile tu jest syfu w środku. Przez 20 lat się nazbierało. Później to przedmuchamy. Dobra. Nas interesuje ten wentylatorek też możemy odkręcić. Wszystko przedmuchamy. Troszkę większy chyba ten. Ten. Ten za duży. Ten.
Ten za mały. 5, 8, coś pomiędzy? 6. O. Dobra, to wszystko wykręcimy. Nie będziemy szukali tego układu scalonego zaraz. Gdzie on się znajduje. O, on jest tutaj. Zobaczcie. VND 830D, VND 830, VND 830, czyli to musimy jakoś przelutować. Mam nadzieję, że się uda. Bo poza tym wygląda płytka na zdrową. No dobra. Tam wygląda git. To też jeszcze rozbiorę tak tylko profilaktycznie. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. V3. To dosłownie to samo. Te same numery ma, to samo wszystko. Więc włączam. Szukam jakieś małe obcążki, żeby to wyciągnąć. I zaraz spróbujemy to wlutować. Ja to zawsze coś ponagrywam tak, że się nie nagra. To już jest stary ten układ scalony. Przelutowany tym lutownicą na ciepłe powietrze. Nie włączyłem nagrywania. W trakcie nagrywania, tak jak widzieliście, padła mi bateria. Naładowałem ją w tym czasie trochę. Zobaczcie, jest nowy, bo nie jest idealnie prosto. Już ja go troszkę wlutowałem. Teoretycznie powinien być git, ale spróbuję go jeszcze zwykłą lutownicą troszeczkę dodać mu cyny, żeby nie było jakichś dziwnych lutów, żeby się nie okazało, że są.
Dobra, nagrzejemy sobie lutownicę i zobaczymy. Tak naprawdę tutaj nic nie wygląda na jakieś podejrzane, więc nie mam pojęcia, dlaczego tam leci ciepłe powietrze, ale miejmy nadzieję, że to jest wina tego układu, tak jak gdzieś tam wyczytałem na internecie. Ten układ kupiony na AliExpress za chyba 12 zł, w tym koszt wysyłki już. Dobra, zobaczcie, jakoś to polutowałem. Wezmę to, posprawdzam jeszcze multimetrem, czy aby na pewno nie ma tu żadnego zwarcia, że styki się z sobą lutują, czy z sobą się zlutowały. Jeżeli nie, to przedmucham to, ten syf. No i ten syf oczywiście. I idziemy podłączać to do samochodu. Zatrzaśnięte. Wentylatorek siedzi. Piątka, szóstka, to jest szóstka, dwa wkręty, czy no dwie śrubki. To. Nie, tam to się wytnie. To gotowe. Także to jest wymienione. Lecimy montować. Czepiamy do auta. Tutaj polecam sobie troszeczkę wysunąć ten sterownik, żeby się dobrze wszystko zgrało przy podłączeniu. Od razu wpinamy wtyczki, bo to za jednym zamachem trzeba wszystko podłączyć. Jedna wtyczka, druga, trzecia.
Widzicie? Teraz to fajnie wskoczyło, więc można wszystko po kolei zapinać. Gra. Dwie śrubki, nawiewy, odpalam samochód i będzie test. A czy się uda, czy się nie uda, to tak czy siak nagram. Jak przyjdzie ten mój pistolecik do mierzenia temperatury, to nagram, jak to wychodzi temperaturowo przy nawiewach. Mamy to. Zobaczcie, ogólnie to szybka sprawa to wyjąć, zamontować. Dobra. Ok. Gra. I gotowe. Dobra, odpalam auto. I ja testuję, a wam pokazuję prawdopodobnie jutro, jak już przyjdzie ten pistolet. Witajcie, nie kolejnego dnia, ale 2 dni później. Mam ten termometr już. Dwie baterie, także odpalam samochód, aby wam to pokazać. Dobra. Tu niech się radio włączy, z radia sobie wyjdziemy. No, Spotify niepotrzebne. I teraz tak, klimatyzacja. W międzyczasie sobie, tu mam ustawione na 0. Żeby to jeszcze jakoś bardziej działało, to dół sobie zmniejszymy, a górę damy sobie mocniej. Dobra. I teraz tak. Nawet to chyba na klimatyzacji mogę pokazać. Czyli tak, damy na najzimniejsze. To może nie będzie takiej potrzeby. Dobra, może bez klimatyzacji. Ja wezmę kamerkę do ręki, żeby tu było lepiej widać. I teraz tak, czekajcie, ja sobie naceluję. Zobaczmy. Nie mam chyba jak pokazać, tutaj się chłodno leci tutaj. 22, dobra. Jak ja tam wceluję?
Ciężko mi tam trafić. Ale leci zimne, ale dobra, ciężko mi trafić. Musicie mi uwierzyć, że zimne leci. Spróbujemy ustawić na ciepłe, czy chociaż pokażę nam lepszą temperaturę na ciepłym. I to damy ciepłe, żeby było widać tą zmianę. Auto ma zimny silnik. Widzicie, to tak samo pokazuje. Nie mam wam jak tego pokazać, ale słychać po dźwięku, że się wentylatory w ogóle zmienia się praca tych wentylatorów, także pomogło to. No nie mam jak wam tego pokazać na tej kamerce. Tym czujnikiem. No zimne leci, tak czy siak. No ja wam mogę powiedzieć, że mi zimne leci. No kto by chciał, może to spróbować zrobić u siebie, bądź uwierzyć mi na słowo. U mnie to zadziałało. Wymiana tego malutkiego ustrojstwa i mam problem rozwiązany. Myślę, że każdemu powinno to pomóc, a przynajmniej większości, no bo czasami może coś innego zdarzyć. Może być cały klimatronik walnięty, może jakieś nastawniki są połamane w środku pod deską rozdzielczą, no tego nie wiem. Mi się udało i naprawa wyszła grosze, nie musiałem wymieniać jakichś droższych rzeczy. Dobra, na dzisiaj to tyle. Także trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem i powodzenia przy waszych naprawach. Może wam się to przyda. Na razie, cześć.